Ed jego imię, Venture nazwisko. Przygody znaczą dla niego wszystko. Puść wodze swojej wyobraźni. Odkryj moc prawdziwej przyjaźni. Coraz bliżej już, coraz bliżej tu. Adventure! Coraz bliżej już, coraz bliżej tu.
Przygoda! Przygoda z Imaginext!
Morze jest dzisiaj wzburzone. Oficerze Dżemo! Proszę zdać raport z bocianiego gniazda!
Nigdzie nie widać naszego marynarza, kapitanie Ed!
Długo nie przetrwa w morzu pełnym rekinów. Kwatermistrz Hooker, co robimy?
E, mama bardzo nie lubi, jak wracam do domu w mokrym swetrze. O!
To ryzyko żeglowania po siedmiu morzach, kolego.
Kapitanie, chyba widzę Derna!
Jejku, ups! Sorry, przepraszam, wybacz, przepraszam. Wow! Prawie się udało. No cóż, następnym razem dam radę.
Nie byłbym taki pewien. Panie Daring, regulamin zabrania jazdy na deskorolce na terenie szkoły.
E, dobrze. Powinien pan postawić jakiś znak, żeby było to jasne. <laughs> Czy on zawsze tu stał?
Poza tym nie wolno bawić się urządzeniami do podlewania trawnika.
Bawiliśmy się w piratów i nic złego nie zrobiliśmy.
Takie są zasady i wszyscy musimy ich przestrzegać, nawet ja.
O, to gdzie pan jeździ na deskorolce?
A, słyszę dzwonek. Dziś mamy wycieczkę do muzeum. Lećcie szybko na autobus.
Czasem myślę, że zbyt wiele jest tych zasad. Nie rób tego, zawsze rób to.
Zasady w domu, zasady w szkole.
A nawet na placu zabaw. Ciężko je wszystkie spamiętać. Nawet chociaż jedną.
Wiesz, mama zawsze powtarza, czym byłby świat bez zasad.
Właśnie, to ciekawe. Tu jest tyle fajnych rzeczy, że nie nadążam z rysowaniem.
Chłopcy, patrzcie na to!
Później dokończę rysunek.
Ojejku!
Super! Ekstra!
Oto kryształowe oko. Według legendy to starożytny, tajemniczy artefakt mający magiczne moce. Kiedyś nazywane było trenerem bohaterów. Szkoliło śmiałków w imieniu dobra.
Stój! Nie wolno wchodzić za linę!
Chciałem zrobić zdjęcie, żeby go później narysować.
Nie wolno! Myślisz, że po co tu jest ta lina? Takie są zasady!
Zastanawiałeś się, dlaczego są takie zasady?
Nie, ponieważ, no, po prostu takie są.
A może mógłbyś przestawić te słupki tak, żeby lina była tuż obok miecza? Dzięki temu wciąż będziesz za nią.
Nie możesz ich przesunąć.
Pewnie, że możesz. Nie są aż takie ciężkie. Patrz, zademonstruję.
Chodzi mi o to, że nie wolno tego robić.
A, okej. Powinni postawić tu jakiś znak, że nie wolno.
Nic się nie stanie, jak zrobię kilka zdjęć.
Ed!
Myślę, że powinniśmy już wracać do autobusu.
Tylko zrobiłem zdjęcie. Nawet nie dotknąłem tego miecza.
Nikt nie dowie się, że złamałeś zasady. Nie panikuj. Okej, teraz możesz trochę panikować.
To ja, kryształowe oko.
Hej, nie wiedziałem, że masz gadający telefon.
Ja też nie.
Ed Venture, zostałeś wybrany na kandydata na bohatera. Przejdziesz szkolenie, ale najpierw udowodnisz, że jesteś tego godzien.
Ej, wy tam! Ktoś musi wziąć odpowiedzialność za zniszczenie tego miecza.
Miecz jest zniszczony?
A ty pójdziesz ze mną.
Ja? Ja nie zrobiłem nic złego.
Słuchaj, mały, widziałem, jak ustawiałeś słupki z linami. Złamałeś zasady i podszedłeś za blisko eksponatu.
Ja nigdy nie łamię zasad. Uwielbiam zasady. Proszę ich spytać. Powiedz mu, Ed.
Wie pan co? Skoro nie chcecie, żeby ktoś się do niego zbliżał, dlaczego nie wybudowaliście wokół niego jakiegoś muru?
Zabieram cię do waszego dyrektora.
Ed, błagam, zrób coś!
Stoisz przed pierwszym testem.
A, nie wiedziałem, że będzie jakiś test.
Przed tobą pierwsze wyzwanie.
Wow! Ej!
A gdzie my jesteśmy?
Gdzie jesteśmy? Kim jesteśmy?
Ej, zobaczcie! Jesteśmy dorośli! Tak!
I przenieśliśmy się do średniowiecza.
To wszystko wydaje mi się jakieś znajome.
Nie stawiaj oporu. Pójdziesz ze mną.
A, a!
Zostajesz pojmany w imię jego wysokości króla.
Jak to pojmany? A co ja zrobiłem?
Miecz naszego króla roztrzaskał się na kawałki, a ciebie widziano przy nim ostatnio.
<clears throat> Kirk zupełnie nie ma z tym nic wspólnego.
To kto to zrobił?
Hej! A pan nie jest tym strażnikiem z muzeum?
Jestem kapitanem królewskiej straży, a wy złamaliście zasady naszej ziemi. Straże! Dajcie tym hultajom nauczkę!
Jejku, ja naprawdę jestem rycerzem.
Zaraz będzie po tobie! Mówiłem!
Dobra, skoro go chcesz, to bierz go sobie.
Już, trafisz do królewskiego lochu.
Kirk! Gema, Dern, chodźcie do środka!
Hej, Ed! Mam pytanie. Wyjaśnisz mi, co tu się dzieje?
To bardzo ważna lekcja. Musicie naprawić błędy. Tylko tak powrócicie do swojego świata.
Eee, dlaczego twój miecz gada?
E, myślę, że to kiedyś był mój telefon.
Super! Też chciałbym mieć telefonomiecz.
Patrzcie, kryształowe oko naprawdę jest magiczne. Stworzyło cały ten świat na podstawie moich rysunków. To wszystko powstało w mojej wyobraźni. Zanim przenieśliśmy się tutaj, oko wspomniało, że muszę udowodnić, że zasługuję na miano bohatera.
To chyba jakaś misja.
Tak! Tak jak w komiksach. Ci dobrzy zawsze wyruszają na misję, żeby naprawić coś, co poszło nie tak.
To znaczy, że musisz uratować Kercza?
Najpierw musimy wymyślić, jak uratować nas samych. Nie ma innego wyjścia. Zapędzili nas w kozi róg.
Może powinniśmy poszukać wyjścia gdzie indziej.
To było genialne! Powtórzymy to?
Najpierw uratujmy Kercza.
To chyba mój najgorszy dzień w życiu.
Głupcy chcą uratować swojego przyjaciela. Ognia!
Ależ ci strażnicy nas nie lubią.
Pewnie się w końcu zorientują. Musimy iść dalej.
W grach komputerowych w takich miejscach zawsze jest jakieś ukryte przejście. No, albo taka zapadnia.
O, to nie było fajne. Kercz?
Ech, po prostu ucieszyłem się na twój widok.
Przepraszam cię. Wszystko w porządku?
Ech, niezupełnie. Wtrącili mnie do lochu za to, co ty zrobiłeś w muzeum.
A teraz ja cię ratuję, więc wszystko jest dobrze.
Wiesz, chyba tak. Co teraz zrobimy? Utknąłeś tutaj ze mną.
Woohoo! O!
Haha! To było wspaniałe!
Kiedy dobiegniemy do bramy, wrócimy do kochanego domku.
To bardzo ważna lekcja. Musicie naprawić błędy. Tylko tak powrócicie do swojego świata.
Właśnie to powiedziałem.
A wy niby dokąd się wybieracie? Najwyższa pora zapłacić za swoje błędy. Jego królewska mość, król Lomax!
Hej, dyrektorze Lomax! Cześć, to ja, Dern!
W tym świecie on jest królem i nie ma pojęcia, kim jesteś.
O, racja!
Wszyscy musimy przestrzegać zasad w tym królestwie. Dlatego nie mam wyboru i uznaję was za winnych.
Ej, co to jest?
To piaskowy rekin. Mogłem się domyślić, bo to przecież ja go wymyśliłem.
Piaskowy rekin? Żartujesz sobie?
Kiedy go rysowałem, wydawał się milszy.
Niech to będzie lekcja dla wszystkich. Prawo jest prawem. I, e, i e, takie jest prawo.
Trzyma! Odciągniesz z Dernem uwagę strażników, a Kert otworzy nam bramę!
Da się zrobić! Ale co z tobą?
Ja trochę przegonię tego piaskowca! Na pewno mnie nie złapiesz!
Straże! Brać ich!
O nie! Chybiłam! Teraz to już nie złapiecie!
Uhu! Sorry, przepraszam! <laughs> Wybacz, do przodu! Tylko bez podglądania! O, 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 o.
Brama jest za ciężka.
Dasz sobie radę! Zaufaj mi! Jesteś silniejszy niż myślisz!
Udało się!
Ed! Pora się pożegnać!
O! Dzięki za przyjazd, Ale muszę już lecieć.
Brać ich! Za nimi!
Myślałam, że misja zakończona. Dlaczego my wciąż... No wiecie, wciąż uciekamy?
Nie mam pojęcia. Wszystko powinno być tak jak dawniej.
Ed, tak bardzo chciałbym już być w domu.
Chyba że uratowanie Kerta z lochu wcale nie było tą ważną lekcją.
Ej, wy tam! Ktoś musi wziąć odpowiedzialność za zniszczenie tego miecza.
To bardzo ważna lekcja. Musicie naprawić błędy. Tylko tak powrócicie do swojego świata.
Ed, błagam, zrób coś! Ed!
Już wiem! Wiem, czego kryształowe oko chciało mnie nauczyć. Złamałem zasady, więc jeśli przez mój występek coś stało się z mieczem, to jest to tylko moja wina.
To koniec waszej lekcji.
Udało się! Jesteśmy bezpieczni!
Nie ociągaj się, mały. Zapraszam ze mną.
Chwila! To ja złamałem zasady muzeum i podszedłem za blisko kryształowego oka.
W takim razie to ty pójdziesz ze mną.
Hej, Ed, dzięki, że wziąłeś odpowiedzialność za to, co się stało.
Przepraszam, że nie zrobiłem tego wcześniej.
To co teraz z tobą będzie?
Nie mam pojęcia. Przeprosiłem już, a teraz nasz dyrektor rozmawia z dyrektorem muzeum.
Ej, myślicie, że tutaj też mają lochy?
Panie Venture, obejrzeliśmy nagranie z kamer i okazało się, że miecz kryształowe oko rozbił się samoistnie.
Uff.
Jednakże złamałeś zasady i teraz twoim zadaniem jest naprawienie muzealnego eksponatu. Mam nadzieję, że lubisz puzzle.
Możemy pomóc?
Dziękuję, ale powinienem zrobić to sam.
Dobrze. Do zobaczenia!
Zaczekamy na ciebie w parku.
Baw się dobrze!